Chcesz wejść na LinkedIn, ale nie wiesz, od czego zacząć? Spokojnie. Założenie konta to prosty przepis, taka bułka z masłem. Wejdź na linkedin.com, kliknij dołącz teraz i w zależności od tego, jak chcesz działać, podaj maila i tutaj uwaga, najlepiej prywatnego, tak aby nie stracić dostępu do konta przy zmianie pracy. Możesz też użyć po prostu konta Google. Następnie utwórz silne hasło i nie, <laughs> hasło Sylwia123 nie jest silne. Testowałam. W kolejnym kroku wpisujesz imię i nazwisko. I uwaga, tutaj zaczyna się cała magia LinkedIna, bo to muszą być prawdziwe dane. To są też pierwsze składniki Twojej marki osobistej i zgodnie z regulaminem LinkedIna nie możesz tutaj dodawać pseudonimów. Także Kasia Marketing Ninja nie przejdzie. To można potem sobie dodać w nagłówku i będziemy o tym jeszcze mówić. LinkedIn to nie TikTok. Trzymajmy się tutaj faktów. Następnie wybierz lokalizację, dodaj stanowisko, branżę i nie stresuj się. Możesz to zrobić teraz albo pominąć. Popracujemy nad tym w kolejnych odcinkach. LinkedIn poprosi Cię o zdjęcie, zarówno profilowe, jak i możesz ustawić zdjęcie w tle. A na koniec zaproponuję ludzi do obserwowania. Możesz kliknąć te kilka osób, ale nie dodawaj od razu całej listy. Zaczniemy budować sieć później, świadomie. I gotowe, masz już konto. Teraz zaczyna się prawdziwe gotowanie. Potrzebujesz treści, sieci kontaktów, aktywności i odrobiny przypraw. Subskrybuj mój kanał. Razem przygotujemy LinkedIn, na które ludzie wracają po dokładkę. Let's cook!